Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a w grze AFK Journey pojawiła się już nowa zapowiadana wcześniej postać, czyli Ludovic. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem, no ale mniejsza o wymowę. Uwieńczony Eternalista. Postać oczywiście klasy S, czyli z tych lepszych, niemartwy, wsparcie, magiczne obrażenia i zasięg 6 kratek powiedzmy. Pierwsze skojarzenia były takie, że to jest martwa Florabel i jeżeli się przyjrzycie, to faktycznie troszkę wygląda jak taka niemartwa Florabel, no ale mniejsza o to, tutaj mamy omówić sobie umiejętności. Od razu mówię, że na tym filmie nie będę oceniał postaci, bo tutaj działa to troszkę inaczej. W AFK arenie zwykłej postać wchodzi na serwery testowe, tam jest testowana już od razu. Tutaj działa to troszkę inaczej, no więc lecimy z tematem. Przede wszystkim będzie to w końcu healer klasy S dla niemartwych, więc wieczny spokój to umiejętność ostateczna, tak zwana. Ludovic tworzy na swojej pozycji pole stale kwitnących kwiatów z łączną wartością uzdrowienia wynoszącą 1200% jego ataku. Zobaczcie, trzyma kwiatka, tworzy pole kwiatów, no trochę taka Florabel, prawda? Przywraca ono maksymalnie 150 plus 10% punktów zdrowia sąsiadującym sojusznikom. Stale kwitnące pole uschnie, gdy wyczerpie się jego wartość uzdrowienia, ale odzyska 100% wartości na sekundę i ożyje, gdy osiągnie ona maksimum. No i umiejętność aktywna. Ludovic przenosi stale kwitnące pole na wskazaną pozycję, na której wypuści 3 fale uzdrawiające. Każda z nich przywróci 110% punktów zdrowia wszystkim sojusznikom w zasięgu dwóch pól. Efekt aktywuje się nawet wtedy, gdy pole uschło. No i kolejne poziomy to jest po prostu zwiększona wartość leczenia, więc na poziomie piątym od razu zwiększa wartość leczenia każdej fali uzdrawiającej do 150%. Kwiaty tkacza życia. Gdy nieprzywołany przeciwnik na polu bitwy traci 40 punktów zdrowia, stale kwitnące pole pochłonie 15% jego maksymalnych punktów zdrowia, maksymalnie 350%, jako składniki odżywcze, które odnowią wartość uzdrowienia. Umiejętność aktywna. Ludovic rzuca stale kwitnącymi kwiatami we wroga, który zadał największe obrażenia. Cel traci 40% plus 10% punktów zdrowia na sekundę przez 4 sekundy. No i kolejne poziomy w ogóle w tej grze, to tak poziomy wyglądają w ten sposób zazwyczaj. Poziom czwarty zwiększa liczbę punktów zdrowia traconych na sekundę przez cel do 55% plus 10%. Przypominam, że możecie sobie kliknąć na tę niebieską wartość i macie wyjaśnienie. Ta statystyka będzie się zwiększała z każdym zdobytym punktem mocy umiejętności.
Eteryczne kwiaty, kolejna umiejętność. Ludovic przenosi stale kwitnące pole niedaleko najsłabszego sojusznika i pochłania 9% plus 1% punktów zdrowia najbliższego nieprzywołanego przeciwnika. Maksymalnie będzie to 250%, by przywrócić wartość uzdrowienia pola. No i od razu na poziomie czwartym zwiększa liczbę pochłoniętych punktów zdrowia do 12 plus 1%. Skupienie bohatera. Ludovic zwiększa wartość swojego uzdrowienia podczas bitwy o 9 punktów. Wzrośnie ono dodatkowo o 2 punkty, gdy stale kwitnące pole zbierze wartość uzdrowienia równą 2400%, spory przelicznik. No i kolejne poziomy no są takie same w sumie, tylko znowu się różnią troszkę tutaj cyferkami. Poziom trzeci zatem Ludovic zwiększa wartość swojego uzdrowienia podczas bitwy o 14 punktów. Wzrośnie ono dodatkowo o 4 punkty, gdy stale kwitnące pole zbierze wartość uzdrowienia równą 2400%. Ulotne jagody, w ogóle kwiaty, jagody, jakieś owoce i tak dalej. Za każdym razem, gdy stale kwitnące pole dwa razy pochłonie składniki odżywcze przez kwiaty tkacza życia, stworzy ono ulotną jagodę, która po krótkiej chwili wybuchnie i zada 100% obrażeń wszystkim wrogom oraz przywróci 130% punktów zdrowia sojusznikom w zasięgu. Poziom drugi zwiększa zadawane obrażenia do 110% i przywracane punkty zdrowia do 140%. Poziom trzeci trwale ulepsza stale kwitnące pole po czterech pierwszych razach. Gdy wchłonie ono składniki odżywcze, przywraca 50% wartości uzdrowienia na sekundę. Efekt aktywuje się nawet wtedy, gdy pole uschło i poziom czwarty zwiększa zadawane obrażenia do 120% i przywracane punkty zdrowia do 150%. Przyrost siły, kiedy przeciwnik wejdzie na stale kwitnące pole, otrzyma 120% obrażeń i zostanie ogłuszony na 3 sekundy. Efekt może zostać aktywowany raz na przeciwnika na 12 sekund. No i umiejętność sezonowa dodatkowa, co 5 sekund zwiększa atak o 13% i pośpiech o 11 punktów na 3 sekundy u każdego sojusznika, który zadał najwięcej obrażeń i ma współczynnik punktów zdrowia powyżej 75%. No i tutaj zwiększają się po prostu wartości na poziomie 8, zwiększa premię do ataku o 20% z początkowych 13% i premię do pośpiechu do 18% z początkowych 11. Generalnie zapowiada się bardzo fajny healer dla niemartwych. W końcu w ogóle postać dla niemartwych się pojawiła w grze, co jest według mnie już mega sukcesem. Ja sobie troszkę przywoływałem, ale niestety bezskutecznie, na razie przynajmniej. Zresztą też dużych ilości nie miałem, jeszcze 9 i w końcu go dostanę. W każdym razie jest baner dostępny przez 27 dni łącznie, tutaj 26 jest, ale nagrywam z jednodniowym opóźnieniem.
No i standardowo tutaj troszkę zwiększona szansa, bohater większych szans, Ludovic 3% macie na Ludovica, z tym, że możecie wyciągnąć tylko i wyłącznie Ludovica jako bohatera klasy S z tego baneru, reszta to będą postacie typu A. Trzeba mieć to na uwadze, no ale na pewno dużo bardziej warto go tutaj pulować niż Sorena czy Ulmusa. Ulmus to w ogóle gdzieś tam widziałem, że w tier listach zniknął, na samym dnie chyba się znajduje. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Swoje opinie na temat nowej postaci możecie oczywiście zamieszczać w komentarzach. Jeżeli macie tylko taką ochotę, życzę wam miłej gry, powodzenia w losowaniach, jeżeli macie zamiar po niego losować. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.